No cześć, Wiktor.
Cześć! Słuchaj, jest sprawa. Myślę nad stworzeniem filmu promującego poszczególne rejony Beskidu Sądeckiego i chciałbym zaangażować Cię w ten projekt. Jesteś chętny?
No stary, jeszcze pytasz? Oczywiście, że jestem.
To pakuj sprzęt i przyjeżdżaj!
Już się robi, do zobaczenia. Chyba każdy marzy o tym, żeby móc połączyć swoją pasję z pracą. Nie inaczej jest w moim przypadku. Gdy Wiktor zadzwonił do mnie z propozycją wspólnego projektu, nie zwlekałem ani chwili.
Dotarliśmy już na miejsce. Niestety na trasie pogoda zdążyła się zepsuć i pada deszcz, ale to nieważne. Lepiej zobaczcie, w jakim miejscu się zatrzymaliśmy.
In the stillness somewhere above the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you were lost and this is a clue. Love is forever. Love is forever.
Pogoda się trochę ogarnęła, więc jesteśmy z Wiktorem właśnie w Piwnicznej Zdroju i wychodzimy tutaj na taką wieżę widokową przy kościele, żeby nagrać jednego timelapsa, którego zaraz zobaczycie. No i mam nadzieję, że jutro już będzie fajna pogoda i coś więcej ponagrywamy. Także zobaczcie, co podziałaliśmy i do jutra.
With you in this old bedroom, in this old bedroom, in this old bedroom. I'm acting like I'm cool, but it's 'cause of you, yeah, it's 'cause of you that I got trust issues.
Ja już wstałem. Plan na dzisiaj jest taki, że wsiadamy do auta i jedziemy na wieżę widokową w Krynicy Zdroju, a następnie wracamy do Muszyny. Liczymy na pogodę. Powinna dzisiaj być nieco lepsza, więc coś nagramy. No i to chyba tyle.
See you want him, but you need me. You just keep it one hundred, don't cheese me. Leave them strings at the door when you see me. We don't need no motherfucking repeat, nah. You know I don't kiss and tell. When we done, I just wish you well. She got a man, I could barely tell. She come back around like a carousel, give me that.
I tak, my już po wieży widokowej w Krynicy, było niesamowicie. I teraz idziemy na kolejną, tym razem w Muszynie.